To jest Drozdowisko, czyli autorski podcast Teresy Drozdy zajmujący się kulturą w niemal wszystkich jej przejawach. Drozdowisko to teatr, literatura, piosenka i film. To rozmowy z twórczymi ludźmi. To kulturalne podróże po Polsce i Czechach. To wspomnienia o ludziach kultury i dużo archiwaliów. Drozdowisko to po prostu ja, Teresa Drozda. Dzień dobry, rozpoczynamy 11. Drozdowisko, które od dziś, od 25 kwietnia 2021 roku ma też swoją wersję muzyczną Drozdowiska Music. Możecie słuchać co tydzień w niedzielę między 10 a 11 na antenie Radiospacji. Wszystkie szczegóły dotyczące sposobów słuchania, a Radiospacja to rozgłośnia internetowa, dostępne są na stronie radiospacja.pl. W chwili, kiedy wam to wszystko mówię, jestem jeszcze co prawda przed premierą Drozdowiska Music, no ale fajnie jest wyobrazić sobie, że do porannej, niedzielnej kawy najpierw włączacie sobie Drozdowisko Music w Radiospacji, no a zaraz potem Drozdowisko, w domyśle to gadane, którego słuchacie teraz. Czekam oczywiście na wasze reakcje, refleksje, a nawet krytykę. Możecie korzystać z komunikatorów na Facebooku lub Instagramie Teresa Drozda, no albo napisać maila drozdowisko@gmail.com. Drozdowisko powstaje dzięki patronom, a patronem może zostać każdy z was. patronite.pl/Teresa Drozda. Przypominam też, że pomocą w słuchaniu jest najstaranniejszy, jak tylko umiem, opis każdego odcinka, tego również, a także chaptery. Wszystko dla Was. Zaczynamy. Gościem Drozdowiska jest Paweł Sito, redaktor naczelny Radiospacji. Witaj, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Ciebie, witam wszystkich słuchających.
A Radiospacja zaprosiła pod swoje skrzydła Drozdowisko, tyle że to nie będzie drozdowisko gadane, a drozdowisko muzyczne. Bardzo chciałam Ci za to podziękować, ale chciałam też wykorzystać tę okoliczność do tego, żeby w ogóle powiedzieć, czym jest Radiospacja. No i wydało mi się, że jesteś chyba tutaj jednak najlepszym adresem, żeby opowiedzieć o tym, czym jest Radiospacja.
Radiospacja jest radiem, w którym nadawane będzie Drozdowisko Music. To jest, wydaje mi się, najważniejsza i najświeższa informacja.
<laughs>
No ale poza tym osiągnięciem, które tak właśnie traktuję jako osiągnięcie, a to dlatego, że Twoja osoba, jak to się śmiesznie mówi, no, kojarzy mi się z najlepszymi czasami trójki w tym XXI wieku. I fajnie, że możemy tutaj być razem i że pewien taki akcent, powiedziałbym, literacko, artystyczno, poetycko, satyryczny się...
No trochę tak, no sporo muzyki będzie, sporo też czeskiej muzyki, bo zobaczymy, mam ogromną tremę w momencie, w którym my rozmawiamy, Drozdowisko Music jeszcze nie miało swojej premiery, ale prawdopodobnie wtedy, kiedy będą tego słuchać słuchacze Drozdowiska, tego gadanego, będzie już po premierze, więc może będzie, wiesz, po jakiejś strasznej kompromitacji.
No, nie przejmuj się, jeśli będzie kompromitacja, będzie podcast, także to zawsze będzie można usłyszeć. Także jeśli ktoś ją przeoczy, to na pewno będzie mógł sobie zajrzeć do archiwum.
A, dziękuję ci bardzo.
Jeśli chodzi o słuchaczy Drozdowiska, to liczę, że szybko się po prostu scalą z słuchaczami Drozdowiska Music, a w związku z tym ze słuchaczami Radiospacji. Serdecznie zapraszam na naszą antenę. Za chwilę opowiem o parę zdań na temat Radiospacji, ale jeszcze zapowiem, że takiego teasera zrobię, że pod koniec naszej rozmowy jeszcze będzie coś a propos czeskiej tematyki.
Mhm.
Ale to najpierw o Radiospacji. Więc tak.
Radiospacja ma rok, bo właśnie minął rok jej działania, nadawania.
Ma rok i to jest bardzo śmieszne, dlatego że wraz z Hubertem Augustyniakiem, moim wspólnikiem w firmie, która nie zarabia, natomiast dość dużo traci, no ale przyjdzie taki czas na pewno, że będziemy zarabiać. Założyliśmy jakby pomysł stacji internetowej, która nadawana będzie z domów. Wtedy w ogóle nawet nie za bardzo, znaczy ja po prostu nie znałem słowa lockdown. I pandemia też wydaje mi się, że nie bywała w moim najczęściej używanym słowniku, bo było to ileś lat temu. No a rok temu właśnie w marcu wpadłem, przyznam, w sporą, sporą depresję przez to, co się dzieje. Głównie wiadomości z Włoch były takie, że mogły naprawdę człowieka przygwoździć, zwłaszcza kogoś z dużą wyobraźnią. I zastanawiałem się, co ja będę robił i wyszło mi na to, że <laughs> jedyny zawód, który właściwie może przyjść do głowy, to jest grabarz. Ale jak zobaczyłem, ile grabarze <laughs> zarabiają w Polsce, byłem przekonany, że strasznie się nas tak łupią na pogrzebach, prawda, w całej tej funeralnej historii, no to ten grabarz zarabia dużo. Grabarz zarabia tylko 2,5 tysiąca. No więc to mnie w dużą frustrację wprowadziło.
Mhm.
Wyobrażałem sobie te trupy leżące na ulicach za ileś miesięcy, Naprawdę dała mi wyobraźnię <laughs> popalić.
Nieźle, słyszę.
<laughs> Troszkę śmieszno, troszkę straszno, jak to mawiają, ale generalnie to Roland Topor, to były te klimaty, które, wiesz, mną wówczas ogarnęły mnie.
Mhm.
I Hubert zadzwonił do mnie z informacją, że on już włączył radio. Ja mówię, no to super, że włączyłeś radio, sobie posłuchaj. Ale nie, no, że już nadaje. A jakie radio nadaje? No Radiospacja. No, ale co ty opowiadasz? No tak. No i postawił mnie przed faktem dokonanym, że już nadajemy, co miało swoje dobre strony i złe strony.
Aha.
Dobre strony rzeczywiście, że byliśmy pierwszym takim radiem, które w pandemii się odpaliło. Potem były radia Nowy Świat, 357 i mnóstwo innych, bo muszę powiedzieć ci, że i słuchaczom oraz słuchaczkom, że o ile w marcu 2020 roku, kiedy startowaliśmy, było naprawdę bardzo mało rozgłośni internetowych, to my w pewnym sensie byliśmy takim no, startowym po prostu
Impulsem.
impulsem, tak, dziękuję ci bardzo za to słowo, impulsem dla bardzo wielu, głównie młodych ludzi. I teraz setki tych stacji są internetowych. To jest niezwykłe, jak w ciągu roku to ruszyło. No więc taka rola prekursora zawsze mi <laughs> jakoś przypadała w udziale i również z tym. Znaczy nie to, że ja tworzyłem pierwsze radio internetowe, ale właśnie pandemiczne radio tak.
No tak, ale otworzyłeś nagle właśnie taką puszkę, taką teczkę, nie wiem, walizkę z tymi internetowymi pandemicznymi radiami, ale tutaj muszę ci powiedzieć, że podobnie rzecz ma się z podcastami, dlatego że jest taka strona Podcasty Info, która jest katalogiem polskich podcastów i w ciągu tego pandemicznego roku, wiesz ile przybyło podcastów na tej platformie, w tym katalogu?
Tak.
Przeszło 5000.
Aha,
Nie, to jest 500% plus.
No tak myślę właśnie, tak.
Przeszło, bo było 1000 na koniec poprzedniego roku, a na koniec roku 2020 było o 5000 więcej podcastów.
No więc właśnie, trochę to samo, bo w pewnym sensie ja nazywam radiospację, a szczególnie właśnie w przypadku takich audycji jak twoja, która jest na żywo, że to jest po prostu emisja podcastów na żywo,
Mhm.
czyli miejsce, gdzie można zadzwonić do podcastu. To nie jest normalne, bo na ogół podcasty, czy właściwie no zdecydowanie podcasty się kojarzą po prostu z nagranym programem do tworzenia, a u nas te premiery są na antenie. Tak czy inaczej premiery są na antenie. Znaczy jeśli nie jest na żywo, to też jest nagrana audycja w domu, ale idzie najpierw na antenie, zanim stanie się podcastem. Rzecz taka fajna, którą nam się udało w ciągu tego roku zrobić, to to, że praktycznie za chwilę po emisji w ciągu, nie wiem, godziny powiedzmy jest już na podcaście. To jest bardzo ważne, żeby w tym czasie mniej więcej, kiedy człowiek kojarzy z tą audycją, żeby ona już tam była.
Mhm.
No i są. Są na podcasty na platformie Mixcloud. To jest platforma, która ułatwia chcącym grać muzykę w podcastach, dlatego że no, takie podcasty szeroko dostępne jak w Spotify'u czy tam w Apple'u i tak dalej, one nie mogą grać muzyki i po prostu można się na tym przejechać.
Tak, one nie mogą grać muzyki, tak. Mhm.
No taka jest prawda.
Mhm. Tak. I prawo autorskie, te wszystkie strasznie zagmatwane sprawy z tym związane.
Tak, ale to jest, znaczy powiem szczerze, że coś staramy się w tej sprawie zrobić. Można powiedzieć, że w imieniu radiów i podcasterów i podcasterek, dlatego że rozmowę mamy w ZAiKS-ie, że to nie jest ta ekipa ZAiKS-u, tylko jakaś poprzednia to wymyśliła cenę za muzykę w podcaście, która po prostu tak samo jest traktowana, jakby ktoś kupował singla czy płytę w Deezerze, czy w Apple'u, czy gdzieś tam. To jest absurdem po prostu, no bo no sorry, no jak można powiedzieć, że płyta to jest to samo, co kupić program sobie, jeden z odcinków programu radiowego.
Mhm.
No gdzie tu jest w ogóle porównanie? No, jakieś dżingle wchodzą, jakieś, nie wiem, zapowiedzi, nawet jeśli nie, no to jako element w ogóle czegoś, co ma właśnie.
Cały czas promować muzykę, no bo w momencie, kiedy podcaster sięga po muzykę, to nie po to, żeby na tym zarobić, tylko po to, żeby powiedzieć, ej ludzie, słuchajcie, jest taka świetna muza.
No tak, ale dalej idąc za tym, on tego nie powie, bo nie puści tej piosenki i w związku z tym nie zarobią.
No tak, no tak. Mm.
To jest takie polskie, no. Sprzedam coś, kupię coś, pójdę na kolację, a nie małymi kroczkami, żeby to nabijało, tak? Bo teraz gdyby te 5000 podcastów, prawda, w nich mogła być muzyka, powiedzmy, że na te 5000 podcastów 500 osób stać na granie muzyki, tak? No i ta muzyka kosztuje nie...
Mhm. No tak, ponieważ muszą za to zapłacić w ZAiKS-ie, tak.
Tak.
Mhm.
I ta muzyka kosztuje 500 zł, czyli 25 tysięcy złotych zarobiono. A teraz pozwólmy 5 tysiącom osób nie za 100 złotych, ale za 20 czy za 10 złotych to zrobić, tak? O Jezu, 10 razy mniej zarobią. Gdzie tam? 5 tysięcy razy 10 złotych to jest 50 tysięcy, czyli dwa razy więcej niż ułamek puścił po obecnych stawkach, tak?
Tak. Mhm.
No i to wyjaśniliśmy to.
Tak.
Przepraszam, że tak, może to jest tematyka dość taka, powiedziałbym,
Tak, to jest lekko hermetyczne z jednej strony, ale z drugiej strony trzeba to też tłumaczyć, moim zdaniem słuchaczom takie rzeczy czasem trzeba tłumaczyć po prostu, żeby oni wiedzieli właśnie, dlaczego tego nie ma.
hermetyczna, ale sądzę, że skoro 5 tysięcy, tylko tak, dlaczego nie ma tego wszędzie, prawda? Tak.
Dokładnie tak. Mhm.
Ale też mi się wydaje, skoro w ciągu roku nagle stało się 5000 podcastów, no to być może wśród twoich słuchaczy i słuchaczek też są osoby zainteresowane, żeby coś takiego uruchomić. To od razu uprzedzam, jak jest. Mówię, że jest taka platforma jak Mixcloud, która sama się zajmuje po prostu tymi prawami autorskimi, więc tutaj nie ma z tym problemów. Natomiast dodam, że uruchomiliśmy działania, rozmowy właśnie z ZAiKS-em, żeby to po prostu zmienić, no bo to jest po prostu firma, która powinna promować polską muzykę, de facto blokuje tę promocję.
Mhm.
I tak.
Dopasować to trzeba do życia, ale dobra, wracajmy do Radiospacji i do tego, co na tej antenie jest, bo to, że będzie, to, że jest tam Drozdowisko Music, no to jest jedna audycja na tydzień, godzina w tygodniu, 10 rano w niedzielę, tak jest.
Tak, dodajmy 10 w niedzielę. Tak, godzina 10 w niedzielę. Tak. Tak, no co jest w audycji, w radiu, już, więc już mówię. Generalnie można powiedzieć, że załoga Radiospacji to są takie dwie grupy. W jednej są osoby z doświadczeniem radiowym. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, i cieszę się, że po prostu mają miejsce, gdzie mogą się razem zgromadzić. No, dodam, że są to nie byle jakie osoby z doświadczeniem radiowym. To znaczy selekcja sito w selekcji <laughs> nomen omen było tutaj dość trudno przesiewne, ale dotyczyło to osób, które już na antenie w jakichś miejscach były. Po prostu, jak wiemy, jak słuchacze wiedzą, jest spora liczba prezenterów radiowych zbyt jakby przesiągniętych rutyną i takich, no, których nie da się słuchać po prostu ze względu na to, że przez tyle lat to robili i nie umieją się jakby od tego odzwyczaić, jak to po prostu robili, żeby to było świeże, tak? Więc jasne jest, że no nie każdy tutaj miał dostęp. Zupełnie odwrotnie wygląda, znaczy nie odwrotnie, tylko inaczej wygląda sytuacja z młodymi ludźmi, bo oni rutyny nie mają. Oni wchodzą tutaj jako świeżaki, takie można powiedzieć. No i to jest super po prostu, że mają miejsce, gdzie mogą grać takie rzeczy, jak lubią, takie rzeczy, jak poznają, bo też jest muzyka tak szeroka w Radiospacji, że dużo ludzi się po prostu uczy tej muzyki od innych i to jest naprawdę fajne.
Mhm. Bo Radiospacja to jest, przepraszam, że ci wchodzę w słowo, taka jedna wielka autorska audycja nadawana 24 godziny na dobę, zmieniają się tylko ci autorzy.
Okej, bardzo, bardzo to ładnie powiedziane, ale w zasadzie można powiedzieć, że dotyczy to większości rozgłośni radiowych.
No, jednak jest strasznie dużo sformatowanych programów, no a ja myślę właśnie o tym braku formatu, o braku tych wytycznych, że możesz mówić, nie wiem, 10 sekund w godzinie i tak dalej, prawda?
Taka definicja. Mhm. Tak, no to tak. No tak. Tak. No nie, oczywiście, jak najbardziej, to nie ma takiej możliwości. Natomiast po prostu rzeczywiście jest przejmowanie anteny. Po prostu przez 2 godziny jest ktoś i teraz przejmuje antenę ktoś inny. Co jest bardzo ważne, nadajemy na dziś z 9 krajów świata i mamy około 80 autorów.
Niesamowite.
No, naprawdę w takich miejscach jak mała wioska na Podlasiu, gdzie jest Lidka Piechota, Wysokie Himalaje, w których jest Janek Szlagowski, Góry Izerskie, w których jest Wojtek Szymocha, Bali, na którym to Bali jest Jacek Kaczyński, San Francisco Domina Krzymowa i Magda Gacyk, Chrzanów Maciek Nowak i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę łączenie się, wiesz, z Radomiem. <laughs> Tak, najlepsza jest sytuacja w środę rano, kiedy Magda Gacyk z San Francisco daje głos, teraz już oddaje głos do Radomia, tak?
Mhm. <laughs> No, ale to jest piękne, znaczy to jest niesamowita zupełnie siła, że to się udało skoordynować, że tych ludzi się udało zebrać i że oni w tych konkretnych porach doby, właściwie tak należałoby to powiedzieć, no bo przecież kompletnie inaczej ten zegar wygląda w San Francisco, a zupełnie inaczej gdzieś w Australii, że w tych konkretnych momentach doby podłączają się i nadają, tak naprawdę też nie wiedząc, w którym momencie doby ci słuchacze ich odbierają.
Tak.
Wspaniała, po prostu wspaniała idea.
Nie wiedzą, bo zależy, tak, znaczy tak międzynarodowego radia, jak nasze, to ja rzeczywiście nie kojarzę. Znaczy, jednak umówmy się, że we wszystkich radiach jest punktem odniesienia jest jednak Polska.
Tak.
Natomiast u nas bardzo dużo słuchaczy jest za granicą, być może właśnie z tego powodu. No i taka naprawdę najpyszniejsza historia to jest audycja Kalibali, która się jest w środę od 8 do 10 czasu polskiego, to trzeba wyraźnie powiedzieć, bo to jest audycja z Kalifornii i z Bali jednocześnie, gdzie w ogóle Polska jest pominięta, rozumiesz, że to jest transpacyficzna audycja między Azją a Ameryką, gdzie sobie właśnie Magda z Jackiem rozmawiają o świecie, czasami coś tam wspomną o Polsce, przy okazji obudzą ludzi, którzy mają tam 8:15, prawda, nastawioną pobudkę.
Mhm. Mhm.
Ja kiedyś tak marzyłem sobie o tym, żeby na przykład radio do Polski robić z Maroko, że tam jest ciepło i że w zimie będzie, wiesz, ale co to za sensacja z Maroko? No powiedzmy sobie tyle samo, ile tam powiedzmy, nie wiem, do Francji czy dokądś tam w prostej linii. Ale z San Francisco, z Kalifornii i do tego z Indonezji, z Bali, wspólna audycja, no to jest coś.
Mhm. To jest, ale mnie jeszcze, wiesz, w całej tej idei niesamowicie pociąga to, że nadawanie tej audycji kompletnie cię nie ogranicza w przestrzeni. To znaczy ja czekam na ten moment, kiedy zostaną zdjęte obostrzenia i kiedy będę mogła pierwsze Drozdowisko Music nadać z hotelu w Czechach albo z jakiegokolwiek innego miejsca, w jakim się znajdę w niedzielę o 10 rano. No oczywiście pod warunkiem, że będę tam miała odpowiednio szybki internet, ale będę miała ze sobą po prostu swojego laptopa i będę mogła stamtąd nadać audycję.
Tak, tak, to jest niesamowite, tak.
To jest coś tak niewiarygodnego dla mnie, muszę ci powiedzieć, i to mnie tak w ogóle ekscytuje, tak mnie to cieszy niesamowicie, ta perspektywa, no bo oczywiście te najbliższe audycje nadaję z domu, no bo na razie ciągle się jeszcze nigdzie nie ruszamy, ale to jest wspaniałe, że ja się w ogóle nie muszę martwić, ej, co ja mam zrobić, wyjeżdżam, kto za mnie weźmie program, albo muszę go nagrywać specjalnie.
Niewiarygodnego, tak. No, zwłaszcza my, którzy mamy...
Nic z tych rzeczy, sama go zrobię gdziekolwiek będę.
Tak. Tak, i to zwłaszcza dla nas, którzy przyzwyczajeni do budynku na Myśliwieckiej, gdzie po prostu to wszystko cały czas rosło, nowocześniało, będzie jeszcze większe, jeszcze nowocześniejsze, jeszcze będzie coś, wiesz, jakieś parametry powyższone.
Tak, właśnie.
Wydawałoby się, że w 2021 roku, no to jak się nie ma po prostu, wiesz, kopca usypanego pod, jak RMF, czy wiesz, gmachu wielkiego jak Radio Z na Nowogrodzkiej, na Żurawiej, to nie ma co startować, prawda? A tutaj wcale nie trzeba sypać kopców po prostu, żeby mieć radio, jak się okazuje.
Tylko laptopik, po prostu laptopik i koniec.
Tylko wystarczy laptop, tak? I właśnie to jest to są te czasy, że nowoczesność jednocześnie idzie w stronę na przykład telewizji, idzie w stronę 4K, ultra, coś tam, prawda, high, prawda,
No. Tak, tak. Mhm.
quadro i tak dalej, a z drugiej strony po prostu malutki obrazek na telefonie. Ja na przykład no, wolę to drugie po prostu, wiesz, po co mi jakaś jeszcze kiedyś na telewizorze można było postawić paprotka, a teraz na takim, to co można zrobić? Nic nie można, no to jest takie wąskie.
Płaskim nic nie możesz. Nie, no, możesz na nim powiesić jakiś piękny szalik i go zakryć.
No właśnie, ten szalik <laughs> powiesić i zakryć, tak. Natomiast z radiem jest to samo i właśnie rzeczywiście masz rację, że to jest super pociągające, wiesz, bo trudno, że mi ktoś powiedział, słuchaj, wiesz co, ja nie będę mógł teraz programu zrobić, bo wyjeżdżam, nie? Ale gdzie wyjeżdżasz? No tam wyjeżdżam do Wrocławia. No to weź kurde, <laughs> laptop i zrób mi z Wrocławia program, no. A, no faktycznie, nie pomyślałem.
Dokładnie. Tak, to jest wspaniałe. No dobra, zmierzamy do końca powoli tej naszej rozmowy. Tak jak powiedziałam, pierwsze Drozdowisko miało premierę na antenie Radiospacji 25 kwietnia 2021 roku o godzinie 10. Mówię o tym dlatego, że nie wiem, w którym momencie słuchacie tego podcastu, a ja już jestem prawdopodobnie po premierze i po tej pierwszej kompromitacji albo po tym pierwszym sukcesie.
Tak.
Zobaczymy.
Jeśli, znaczy miało premierę, jeśli wszystko dobrze poszło.
Tak, no oczywiście, ale no, trzymamy się tego, że to się wydarzyło po prostu.
A ja jeszcze miałem opowiedzieć czeską anegdotkę.
O czymś czeskim, no właśnie.
Tak. Otóż ja mieszkałem w dzieciństwie przy ulicy Czeskiej w Warszawie i kiedy nie było rodziców, to właśnie jakąś większą imprezę taką robiłem i spotkałem znajomego i mówię, że wiesz, że przyszedł na imprezę bo będzie dużo ludzi i tak dalej. On mówi, ale wiesz co, no nie mam teraz jak zapisać. Ja mówię, zapamiętasz, zapamiętasz, Czeska 16, tutaj Czeska 16, Czeska 16, no nie wiem, czy zapamiętam. Słuchaj, wyobraź sobie, piękna Czeszka lat 16. A, no to oczywiście zapamiętałem, dobra, dobra. No, była impreza, nie było kolegi, nie? Ja myślę, kurczę, no trochę obiecał, że będzie, to no trudno, wiesz, ale spotkałem kiedyś, mówi, ty, no, ale dlaczego nie byłeś? No jak nie byłem, no kurde, no byłem, przecież tam nikogo nie było. Gdzie byłeś? Czeska 13.
Ładny błąd, ładny.
No właśnie.
Ach, Pawle, bardzo, bardzo dziękuję Ci za spotkanie. Wszystkich Was namawiam do tego, żebyście znaleźli w swoich telefonach Radiospację.
Tak, można zarówno na aplikacji w obu sklepach, czyli i na Androida, i na iOS-a, a jeśli ktoś lubi sobie tak po prostu <laughs> analogowo posłuchać radia internetowego, to pod www.radiospacja.pl.
A ja Ci powiem, że ja słucham jeszcze w innej aplikacji Radiospacji. Jest taka aplikacja, mam dwie, bo jedna się nazywa CZ Radio, słucham trochę czeskich rozgłośni radiowych, a druga nazywa się PL Radio i to jest aplikacja, która zbiera wszystkie i te nadające w sposób tradycyjny stacje radiowe, ale przede wszystkim te nadające w internecie i to jest świetna apka też zbierająca wszystkie rozgłośnie, w której można słuchać. Radiospacji także przez tę apkę słucham.
To ja wobec tego też polecę jeszcze OpenFM, Replio i Radio Garden. Coś takiego jest, ale na CZ Radio chyba to nas nie ma jednak.
No na CZ Radio was nie ma, ale na PL Radio jesteście.
Nie, nie ma. Okej, ale może jakby dowiedzą się, że tam puszczamy czeskie piosenki, to dadzą nas na CZ Radio.
To jest chyba myślę tylko i wyłącznie kwestia zgłoszenia do aplikacji CZ Radio, żeby się tam Radiospacja znalazła.
Mam ambicje, żeby znaleźć się na CZ Radio.
Zróbmy to. Paweł Sito, redaktor naczelny Radiospacji, był gościem Drozdowiska. Raz jeszcze bardzo, bardzo dziękuję Ci za zaufanie. Drozdowisko Music, czyli druga noga Drozdowiska już na antenie Radiospacji.
Aha, no jeszcze chciałem powiedzieć tylko słuchaczom, że gdyby chcieli, nie wiem, jakieś kartki pocztowe do nas czy listy, to niech piszą na Berdyczów, bo innego miejsca nie ma. Wszystko to jest wirtualne, nie ma miejsca redakcji. Po prostu poszczególne osoby mają część redakcji w swoich domach.
Jeśli podobał Ci się ten podcast, postaw mi kawę. Albo zostań jego patronem na dłużej. Odpowiednie linki znajdziesz w opisie. Oprawa muzyczna Dorota Barová. Pod tytułem Drozdowisko jestem na YouTubie, Spotify'u, Google Podcasts i innych platformach. Polecam się też na Facebooku, Instagramie i w serwisie strefapiosenki.pl. Każdej z tych internetowych dróg możesz użyć, żeby się do mnie odezwać. Teresa Drozda, dziękuję, do usłyszenia.